Marek, no dużo odpowiedzialność za ciebie spadła, co? Jak trener przy na tobie opaskę, kapitańską opaskę.
Cieszę się bardzo z tego, że trener mi zaufał i mam nadzieję, że odwdzięczy się na boisku tym, tą postawą i poza nim, tak? Bo to jest odpowiedzialna jednak funkcja nie tylko, nie tylko na, na placu gry, ale również i, i trzymanie jej w szatni. I, i z różnymi problemami musimy się borykać na, nawet w życiu codziennym, tak, chłopaków, także mam nadzieję, że będą mieli wsparcie ode mnie.
Mhm. Kapitan to jest taka osoba, która na boisku jako jedyna może z sędzią podjąć jakąkolwiek dyskusję. No, jesteś obrońcą, tak? No, nie będzie to jakoś przeszkadzać, bo to wiadomo, to trzeba latać to w to i we w to.
Nie, wydaje mi się, że nie będzie takiej, znaczy wiadomo, że sporadycznie będę tam się w, w rozmowy jakieś wdawał, ale mam nadzieję, że nie będzie potrzebna, potrzeba wielka, żeby rozmawiać tutaj z sędzią, także
Wiemy doskonale, że grałeś na każdej pozycji, od bramkarza do napastnika. Wiosną Perka zobaczymy gdzie?
zdecydowanie na obronie, tak, w tej, w tej formacji na, na prawym skrzydle. Yy, Tutaj we wszystkich sparingach zagrałem, także mam nadzieję, że, że nie będzie już żadnej rotacji. Bardzo dobrze się czuję przy tym systemie grania na tej pozycji, bo, bo w pierwszej rundzie jednak było ciężko, kiedy nie utrzymywaliśmy się przy piłce i, i wiecznie musieliśmy gonić do tyłu, także było naprawdę ciężko od siedemdziesiątej minuty. Ale mam nadzieję, że, że przy tej grze i przy tej organizacji naszej gry będzie, będzie dobrze. Ja się tutaj czuję jak najbardziej.
W klubie było ciężko do końca dwa tysiące trzynastego roku, no wiadomo, tam ubiegły rok, poprzednie lata oddzielamy grubą kreską. Powiedz mi, to po tych zmianach jest jakieś zniecierpliwienie przed pierwszym spotkaniem?
No, ja już widzę po chłopakach, że są bardzo napakowani i każdy na tą inaugurację czeka no, z wielką niecierpliwością, także ja sam mogę powiedzieć za siebie, że, że pogryziemy po prostu trawę w tym pierwszym meczu i, i te pierwsze cztery mecze są tak istotne dla nas. Jeżeli pójdzie wszystko, to, to mam nadzieję, że już z górki będzie.
Analizowałem dzisiaj terminarz trzeciej ligi naszej. No terminarz jest naszym przyjacielem.
Jest, jest bardzo korzystny, ja też patrzyłem na niego, także no mówię, najistotniejszy będzie ten, ten pierwszy miesiąc, te pierwsze trzy cztery kolejki i, i oby tylko były po naszej myśli.
No, odkąd pamiętam, to grałeś w Elanie. Powiedz mi, taka prezentacja, z tego co pamiętam, była pierwszy raz. Jak ci się to podobało?
Nie, zdecydowanie bardzo fajna inicjatywa i cieszy mnie to, że kibice e, tak, tak świetnie potraktowali nas tutaj, przychodząc w tak licznej liczbie. Świetna sprawa, naprawdę. Łezka się kręci wokół, kiedy, kiedy krzyczą swoje nazwisko i, i, i widać, jak im zależy na tym klubie, zresztą nam tak samo.
Daje wam to powera?
Zdecydowanie tak i, i miejmy nadzieję, że jeszcze więcej kibiców zobaczymy na stadionie.
Dobra, dzięki.
Dzięki.